Widać, że Twoje życie obserwuje osoba, która chce uprzykrzyć Ci życie. Za wszelką cenę jakieś toksyczne zachowania, które posiada, stara się wykorzystać na Twoją niekorzyść. Może Cię obgadywać, rozsiewać jakieś ploty lub robić rzeczy, które mają za zadanie po prostu zrujnować Twoje życie. Dosłownie przepowiednie polskich mam się sprawdzają. Zazdrości Ci, bo jesteś ładna, bo widzi w Tobie coś, czego sama nie ma, chciałaby być i żyć Twoim życiem. Zazdrości Ci, że masz w życiu to, co chcesz, że przyciągasz sytuacje, które są korzystne dla Ciebie i robi to wszystko po prostu z zazdrości. Ale sytuacja jest taka, że karma wróci, sprawiedliwość nadchodzi do tej osoby i Ty nie rób totalnie z tym nic, nie konfrontuj się z tą osobą, nie staraj się z tą sytuacją robić dosłownie cokolwiek. Tutaj energia Twoja jest bezcenna i nie ma co marnować na to czasu, bo wszechświat to wszystko załatwi.